Koziorożec, ten weekend będzie dla ciebie czasem skupienia na swoich finansach i dążeniu do stabilizacji. Może pojawić się szansa na rozwiązanie problemów związanych z wydatkami. Pamiętaj jednak, aby nie przesadzać z pracą. Znajdź czas na relaks i przyjemności, które pozwolą ci się zregenerować. Wodnik, weekend przyniesie ci nowe pomysły i inspiracje, które mogą zmienić twoje podejście do niektórych spraw. Będziesz w nastroju do rozwiązywania problemów w oryginalny sposób. Dobrze będzie, jeśli poświęcisz czas na rozmowy z bliskimi, które dostarczą ci nowych perspektyw. Ryby, ten weekend może być czasem intensywnych emocji i refleksji. Możesz poczuć się nieco zamknięty w sobie, ale warto poświęcić czas na przemyślenie swoich relacji i planów. Czas spędzony w ciszy pozwoli ci na naładowanie baterii i znalezienie odpowiedzi na nurtujące cię pytania. Mam nadzieję, że horoskop będzie pomocny. Jakie masz plany na weekend?